Cześć, ja jestem Toffes Game, a dziś ze mną jest...
Pan Cherry!
I to jest kolejny let's play ze świata Gefion. Dobra, no to zaczynamy. Teraz pójdziemy do...
Pójdziesz, bo ja sobie tutaj jeszcze zdobywam hajs.
Tak, pójdę, bo pan Cherry niedawno zaczął grać na świecie Gefion. Także z nami nie będzie uczestniczył, bo będzie z nami rozmawiał.
Siódmy level mam.
Tak, 7. level ma. Ja pójdę teraz na demony, na Zulusy. Sorry, już mam 22 poziom. W odstępie od tamtego odcinka strasznie mi się nudziło, to dobiłem ten 22 poziom. Akurat możemy expić na Zulusach. No to lecimy na ekspowisko. Tak, dobra. Co tam powiesz, panie Cherry?
No, zachęcam do obejrzenia mojego losowania. Zalosujcie, jaką grę mam nagrywać.
Tak. Tak. Link do kanału pana Cherrego będzie w opisie. I jakbyście mogli, to proszę go zalajkować, zasubować i tam napisać komentarz, czego ma nagrywać. To może będzie nagrywał ze mną.
No. Jest czterech kandydatów. Wybierzcie, którego chcecie.
Jakie tam gry są?
Warframe, Elsword, League of Legends i Margonem.
Tak, tak jak słyszycie, coś z tych czterech kandydatów możecie wybrać, który wam się najbardziej podoba. No to lecimy z expem. W następnym odcinku może zrobię mix Elite, jak mi się uda. Ale dzisiaj chciałem zrobić właśnie mix Elite, ale się nie udało, ponieważ tyle ludzi poszło za mną na elity i wszyscy mnie ciągle wybijali i się nie dało. Także szkoda. A specjalnie wbiłem ten level też, aby postać się na elitach.
Takie jest życie.
Tak. Oj, chyba dostaniemy dedzika. Tak, dostaliśmy deda. Już nam budki lotnęły. To widzimy się, aż będziemy w Karkahan. 3. Dobra, już zrespiliśmy się w Karkahan. Mam taki mały konkurs. Piszcie w komentarzach.
No to będzie ciekawe.
Tak, piszcie w komentarzach, kto by chciał ze mną zrobić odcinek z widzem.
Odcinek specjalny.
Tak, odcinek specjalny z widzem.
Wybiorę spośród was jedną albo dwie osoby. Zależy, ile was będzie.
Najlepsze komentarze wygrywają.
Taki najlepszy komentarz wygra. No to po raz drugi lecimy na Zulusy. Myślę, że teraz na Sniderną założymy błogosławieństwo, ale dopiero jak dojdziemy na expa. No. Tutaj jakiś Jamala, pozdrawiam go bardzo. On też ma kanał na YouTube. Ma tam nazwę Pan Gruszka, jakby ktoś chciał luknąć. Ma tam w miarę ciekawe filmy. Ja sam go polajkowałem, także nieźle. Co pan Panichery robi?
Aktualnie piszę datę, do której będzie trwało głosowanie.
Aha. Jak widzicie, to jest trzech typa. Przyszli na pewno sobie stać na elicie, bo z niej bardzo fajne itemy latają. Tak, no to zaczynamy expić. Zakładamy błogosławieństwo. No ja nie zdążyliśmy. Dobra, zakładamy błogosławieństwo i zaczynamy expić. Tak jak widzicie, wszyscy ładnie poszli na auto.
Jeszcze.
Więc tak, widzimy się, kiedy wbije 24 poziom. No to do za chwilę. Na chwilę przestałem expić. Bardzo pozdrawiam tego pana. Tak, no i na tyle. No to zaczynamy expić. No to do widzenia za chwilę. Tak jest. Tak. Dobra, jak widzicie, mamy już 24 poziom. Kupiliśmy tarczę na 22. Teraz zaczynamy questa na miecz żywiołów. Tutaj trzeba kliknąć. Tak, chyba to. Nie, nie to. Słyszałem, że to jest czarnica. Też nie to. No, trochę będziemy się nad tym męczyć. Też nie to. Też nie to. Ojeju. Też nie to. No i też nie to.
To trochę potrwa.
Kim jesteś? Dobra, mamy to. Tak, tak, tak. Rozpoczęliśmy questa. I przy okazji rozpoczniemy sobie questa na teleport do Vermin.
Chciałem uzyskać tak. Tak. No i zanosimy kuferek. No to widzimy się, gdy będziemy w Withan. Dobra, jesteśmy w Withan, oddajemy ten kuferek. Jak będziemy zabijać żywioły, to po drodze oddamy sobie kuferek. No to widzimy się koło tego typka, u którego trzeba zrobić questa. No to... 3. Dobra, zaczynamy questa. Tak, tak, tak. Tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak, dobra. Będziemy się widzieć koło poszczególnych żywiołów. No to widzimy się koło żywioła ziemi. 3. Dobra, jesteśmy koło żywiołu ziemi. Właśnie go zabiliśmy. No to widzimy się koło żywiołu ognia. Jednak to był żywioł powietrza, pomyliłem się. Dobra, mamy go. Zabiliśmy żywioł powietrza. Teraz musimy iść po żywioł wody. No to widzimy się przy żywiole wody. Dobrze, jesteśmy przy żywiole wody. Trzeba go zabić. Tak, pozostał nam jeszcze jeden żywioł do zabicia, ale w międzyczasie pójdziemy szybko do Werbin i dokończymy tą misję na teleport. Oto widzimy się w Werbin. Dobra, jesteśmy w Werbin. Dokończamy tego questa na teleport. Tak, tak. I mamy teleport do Werbin zrobiony. Dobra, teraz cofamy się do Karkahan i pójdziemy na ostatniego żywioła, czyli na żywioła ognia. No to widzimy się przy nim. Dobrze, jak widzicie, jesteśmy koło żywioła ognia. Zabiliśmy go. Teraz trzeba się specjalnie zabić, bo mi się nie chce wracać. No i widzimy się przy kończeniu questu. Dobra, jesteśmy koło Linarda. Pokonałem wszystkie tak, tak. Teraz mysz, paladyn, wojownik. Tak, mamy chyba. Tak. I oto tym pięknym mieczykiem kończymy dzisiejszy odcinek. Myślę, że w następnym odcinku wbijemy koło 30 poziomu. I jak dacie dużo lajków, to będzie z nami albo pan Cherry, albo Shoido. Do zobaczenia.